Oh, wiecie jak to na pustyni. To był poligon Armii Radzieckiej. Jest i mój content creator. Witam Was w ten piękny majowy dzień. Dzisiaj pustynia, tak, pustynia w Polsce. Ja ruszam na pustynię Kozłowską, jest to na Dolnym Śląsku, znajduje się w Borach Dolnośląskich na terenie Przemkowskiego Parku Krajobrazowego. No i co, tutaj jest miejsce postojowe, a ta pustynia kawałek stąd się znajduje, więc dzisiaj robimy content na takim rowerku. Proszę bardzo, opłaca się wozić składaka w aucie. Proszę bardzo, elegancko, Lollipop T V na rowerku. Zapraszam do oglądania. Dobra, jestem na miejscu, rowerek bezpiecznie zaparkowany i oto jest pustynia Kozłowska. Zacznijmy od genezy, czyli skąd ta pustynia się wzięła. Otóż trzeba się cofnąć do epoki lodowcowej, ponieważ ten teren tak ukształtowała epoka lodowcowa. Wydmy i wrzosowiska. A to, jak wygląda dzisiaj, zawdzięczamy człowiekowi. Jakiemu człowiekowi? Otóż tutaj do roku dziewięćdziesiątego drugiego stacjonowała Armia Radziecka. To był poligon Armii Radzieckiej. Zobaczcie, tak to wygląda. Fajnie, jest tutaj klimacik. E, przyjeżdżają tutaj ludzie właśnie, żeby sobie porobić fotki. Idzie tutaj zrobić naprawdę bardzo ładne zdjęcia. Ten teren, jak już wspominałem, przez lata rozjeżdżało wojsko radzieckie, stąd takie ukształtowanie, choć nie do końca, no bo jak wspominałem, to epoka lodowcowa też swoje trzy grosze tutaj dodała. No wiadomo, a wojsko podczas ćwiczeń tutaj wiadomo też pociski latały, no to dochodziło tutaj do bardzo wielu pożarów, no i stąd tutaj ta roślinność gdzieniegdzie znikła i mamy taki piaseczek przypominający saharyjską pustynię. Pustynia Kozłowska rozciąga się na obszarze dwudziestu hektarów i jest podzielona na dwie części oddzielone wrzosowiskiem. Ja sobie tutaj pochodzę, bo jest fajnie, mam frajdę. Czuję się, jakbym był w Afryce, na Saharze. Sahara w Polsce. Można? Można.
Dobra, ja sobie tutaj pokontempluję, pokorzystam ze słońca, a wy rozkoszujcie się tym pięknym widokiem na pustynię Kozłowską. Pokażę wam jeszcze, tutaj obok jest taka druga część tej pustyni, nieco mniejsza, tamta moim zdaniem bardziej atrakcyjna, ale tak to wygląda. O, wiecie jak to na pustyni, pić się chce. Pamiętajcie o odpowiednim nawodnieniu. Jest i mój content creator, patrzcie, elegancko zaparkowany. No i co? Krótko, zwięźle i na temat. To była Pustynia Kozłowska. Do następnego. Cześć!
I never really know what's going on.